Get ready with me do moich kolegów za dziesięć minut. Naprawdę mam bardzo mało czasu, więc muszę się szybko szykować. Mgiełka. Jest. Mydło z, z witaminą C na krostki. Klepujemy. Szybko, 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 szybko. Jeszcze też włosy muszę w ogóle ogarnąć. O, moja gąbeczka, dobra. Jest. Pianka wchłania, y, która się wchłania. Wchłoniłam, zmyłam wszystko, bo tak trzeba. Dam, dam sobie gwiazdki, bo miałam tu krostkę i tu krostkę. I teraz jeszcze dodam troszeczkę różu, żebym tak słodziaśnie wyglądała. U kolegi. W ogóle mój kolega powiedział, że ma dla mnie czekoladę mister Beasta, bo był w Ameryce. Specjalnie dla mnie tam pojechał, żeby mi kupić mister Beasta. Normalnie słodziak, co nie? No bardzo. Słodziak. Bardzo mi się mega podoba, bo to jest mój ogólnie najlepszy przyjaciel. On zawsze, jak gdzieś wyjeżdża, to zawsze mi kupuje różne pamiątki. Właśnie najczęściej mam właśnie jakieś czekolady mister Beasta, właśnie jakieś czekolady, właśnie czekolady mister Beasta, jakieś takie inne czekolady i takie tam. Rozczesujemy moje włoski. O kurde, prawie. Moje piękne włoski je rozczesuję. Jezu, ale ja mam kutuny. Włoski rozczesane, teraz fryzurka. Fryzurka zrobiona i teraz naszyjnik.